Na opolskim rynku zegar smutno bije.
Dawne narzędziem murarskim, ale tylko dawne, bo, bo tak jak
Piórka zimne. Ech, co robić? Nie dać umrzeć. W dzióbek wody kilka kropel. Ciepłym kocem grzbiet otulić. Wnet skrzydełko już nie sopel. Oczko ptaszka zacznie mrużyć.
Moim zdaniem warto jest brać udział w Nocach Muzeum, ponieważ można się bardzo dużo dowiedzieć. Szczególnie jest to dobre dla młodzieży, ponieważ mogą się nauczyć dużo historii o swojej rodowitej ojczyźnie. Dzisiaj bardzo podobają mi się obrazy w Ciechanowie, tu po, e, pod Ciechanowem w Opinogórze. Zaraz zwiedzę również letnią siedzibę Krasińskich, czyli Mały Zameczek, a teraz spaceruję sobie po parku.